Pierwsza połowa zdecydowanie na remis. W pierwszej minucie straciliśmy głupią bramkę. No założenia od razu runęły. Próbowaliśmy coś, coś zrobić i w końcówce strzeliliśmy bramkę. Druga połowa zdecydowanie no, po naszej stronie. Drugą połowę już miałem zmiany, które miały wpłynąć po prostu na oblicze spotkania na naszą korzyść. Trudny rywal, nie mamy czego się wstydzić. Jeden z lepszych w ofensywie meczów.
Szybko strzelona bramka. Spoczęliśmy na laurach, zamiast dobić przeciwnika, który był troszeczkę wystraszony. Nie potrafiliśmy tego zrobić. Mieliśmy tam jakieś sytuacje. Straciliśmy bramkę przed końcem pierwszej połowy i to zawodnikom dało tlen na drugą połowę. Aczkolwiek w drugiej połowie wszystko układało się już po myśli. Mieliśmy przewagę, niestety błąd indywidualny obrońcy, straciliśmy na dwa jeden. No i trzeba szanować ten punkt, bo musieliśmy gonić wynik i udało się zremisować.